Niepodległa.
Z melodią ulotną znikającą wśród liści, Tęsknotą przygniatającą rozrzewnione serce honorem, co nie pozwala patrzeć w dół westchnieniem ku górze o dar człowieczeństwa. Niosłaś na plecach trudy pokoleń, krok za krokiem.
Rok za rokiem mijał zbyt długo,
Ponad stulecie tułaczek po świecie,
Krzyki zniewagi słychać wśród tłumu.
Homo homini lupus est, to echo im odpowiada. Ach biada wrogom,
ach biada! Dziś poczucie wspólnoty dajesz Bezpieczną przystań wśród wielu burz. Lekcje wiary, odwagi, miłości Zabliźniasz rany
i tylko kurz chwil zniewolonych, pełnych goryczy zostaje w pamięci, niesiony na ustach.
Gdy serca wołają, łza płynie niejedna, Głos pokoleń donośnie krzyczy: Wiwat Niepodległa!